オセアナ。 Magazyn Publicystyczno-Informacyjny na antenie Radia Fnet w Polsce i Radia DEON w Stanach Zjednoczonych. Ponad oceanami. Nasi korespondenci po dwóch stronach świata informują i analizują aktualne wydarzenia. Ponad oceanami. W każdy czwartek o 15.30 w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Białym Białymstoku. A o 8.30 rano w Chicago w stanie Illinois, Michigan, Indiana, Wisconsin na 10.80 AM. Ponad Oraz na Florydzie w Tempe, Sarazocie i Clearwater Beach. Na 103,9 FM oraz 15,20 AM ponad oceanami. No i tak, drodzy Państwo, dopłynęliśmy ponownie o godzinie 15.32, ale to, co jest ważne, czasu polskiego, bo to jest audycja ponad oceanami. Z tej strony Jaśmina Nowak, po drugiej stronie Oceanu Sławomir Budzik. Za kilka chwil usłyszymy głos współgospodarza. To jest, przypomnę Państwu, jedyna chyba taka audycja w polskim eterze, gdzie łączymy się w ciągu, w ciągu pół godziny z różnymi miejscami na świecie. Jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, jesteśmy na Ukrainie, opowiadamy o tym, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, także tutaj w Warszawie, więc warto. To być razem z nami jak w pigułce. Dostajecie Państwo najciekawsze informacje z poszczególnych miejsc, z poszczególnych kontynentów. Ja już teraz poglądam na zegarek, no to już najwyższy czas, aby przenieść się prosto na Florydę. Tam czeka już Ewa Generalczuk. Ponad oceanem. Witam serdecznie. Jaśmino, ciebie i wszystkich słuchaczy, magazyno Ponad Oceanami ze Słonecznej i Wiecznej Florydy. Wygląda na to, Jaśmino, że politycy z Florydy będą dominować w tworzonym przez Donalda Trumpa rządzie. Prezydent-elekt Donald Trump ogłosił wczoraj, że nominował kongresmena Mata Gatesa z Florydy na stanowisko prokuratora generalnego swojej drugiej administracji. Trump oświadczył, że jest to dla niego wielki zaszczyt i dodał, że Gates, absolwent prawa College of William and Mary, wyróżnił się w kongresie dzięki swojemu zaangażowaniu w reformę Departamentu Sprawiedliwości. Trump podkreślił, że jednym z priorytetów nowego prokuratora generalnego będzie położenie kresu upolitycznieniu wymiaru sprawiedliwości. Gates ma również zająć się ochroną granic, walką z organizacjami przestępczymi oraz przywrócenia zaufania Amerykanów do Departamentu Sprawiedliwości. prezydent elekt Donald Trump ogłosił również nominację kolejnego senatora z Florydy, tym razem Marco Rubio, na stanowisko sekretarza Stanów Zjednoczonych. W oświadczeniu Trump powiedział, że senator Marco Rubio to wybitny przywódca i silny głos wolności, będzie niezłomnym obrońcą naszej ojczyzny. Prawdziwym przyjacielem naszych sojuszników i nieustraszonym wojownikiem wobec przeciwników. Rubio wyraził wdzięczność za nominację. Dodał, że jako sekretarz stanu będzie dążył do realizacji polityki zagranicznej prezydenta Trumpa. Będziemy działać na rzecz pokoju przez siłę i zawsze stawiać interesy Amerykanów na pierwszym miejscu, powiedział. Teraz czeka na zatwierdzenie swojej nominacji przez Senat, aby mógł objąć stanowisko 20 stycznia. Natomiast we wtorek Donald Trump ogłosił również mianowanie kolejnego kongresmena z Florydy, Mikea Wallsa, na stanowisko doradcy. Do spraw bezpieczeństwa narodowego wal były żołnierze sił specjalnych armii Stanów Zjednoczonych w ostatnich miesiącach wyrażał krytyczne opinie na temat Chin, apelował do członków NATO o zwiększenie wydatków na obronność i zaapelował, że Trump będzie dążył do zakończenia wojny na Ukrainie poprzez negocjacje między Ukrainą a Rosją. Florida bije rekordy, jak się okazuje, nie tylko w rządzie Donalda Trumpa. Pomimo sezonu huraganów, liczba turystów odwiedzających Florydę również bije rekordy, jak podaje wizyt Florida. Stanowa korporacja zajmująca się promocją turystyki między pierwszym. Lipca, a 30 września, Florydę odwiedziło, aż uwaga, 34,6 miliona turystów. Wśród nich aż 31,8 miliona stanowili goście z innych st części Stanów Zjednoczonych, a 2,3 miliona przybyło z zagranicy. Wzrost o 1,8 w stosunku do trzeciego kwartału ubiegłego roku potwierdza, że turystyka w słonecznym stanie kwitnie. Gubernator Ron DeSantis podkreślił, że Floryda nadal osiąga rekordowe wyniki w turystyce dzięki modelowi zarządzania opartemu na zdrowym rozsądku. Odpowiedzialności budżetowej, dbałości o środowisko i swobodzie. Dane pokazują również, że liczba odwiedzających wzrosła o 2 miliony od roku 2023. Floryda, mimo jesieni, kwitnie, więc my czekamy na nowe nominacje i obserwujemy kolejną, niestety, burzę tropikalną SARE, która uformowała się na Karaibach i może nam trochę namieszać tu przed świętami dziękczynienia i na dwa tygodnie przed końcem sezonu huraganowego. Dla magazynu Ponad Oceanami Ewa Generalczuk, Radio Deon, Florida. Bardzo serdecznie dziękuję za jak zawsze ciekawą korespondencję prosto z Florydy, a teraz, drodzy Państwo, a teraz, drodzy Państwo, przenosimy się już do Londynu, a, a nawet nie do Londynu. Czasem tak jest, że kiedy wędrujemy po tych oceanach, to jeden na jeden przystanek musimy poczekać nieco dłużej. Mam nadzieję, że informacje z Londynu pojawią się dzisiaj jeszcze w naszym programie, ale teraz ponownie usłyszymy głos współgospodarza. Łączymy się z Chicago, tam czeka już Sławomir Budzik. Ponad oceanami. Floryda. Sławomir Budzik. Jaśmino, dzień dobry, witam Ciebie, witam Państwa, wszystkich słuchaczy w Polsce. U nas bardzo ciekawie i oczywiście wokół wyborów we wciąż, bo agenci FBI weszli do domu założyciela takiej strony Polymarket, na której oferowane są po prostu zakłady buchmacherskie. Zabrali urządzenia elektroniczne należące do właściciela, pana Kuplena. Sprawa ma dotyczyć się ponoć umożliwienia Amerykanom zawierania zakładów buchmacherskich. Rzecznik Polymarketu powiedział, że jest to zemsta odchodzącej administracji na stronie, która po prostu poprawnie przewidziała wynik wyborów prezydenckich. FBI nie komentuje całej sprawy, a właściciel Shane Copeland nie zostaje zatrzymany. Przed wyborami użytkownicy właśnie tego portalu Polymarket w większości obstawiali zwycięstwo Donalda Trumpa i się nie pomylili. I wygrali. Natomiast w październiku w Stanach inflacja rośnie o 0,2% względem września, osiągając na obecną chwilę poziom 2,6% rok do roku. Wzrosty napędzają m.in. wyższe ceny mieszkań, żywności, ale także używanych samochodów. Fed, czyli Bank Centralny, dwukrotnie obniżył, przypomnę, już stopy procentowe jesienią. Natomiast presja cenowa jest nieprawdopodobna i prawdopodobnie kolejna obniżka już w grudniu. Będzie jeszcze taniej pożyczać pieniądze w Stanach Zjednoczonych. A teraz ciekawostka firma Volkswagen i amerykańska firma, która jest głównym konkurentem Tesli. Firma Rivian uruchomiła wspólne przedsięwzięcie warte prawie 6 miliardów dolarów. Firma Rivian produkuje własne samochody elektryczne, ale także dla firmy Amazon m.in. Te, te małe em, troki, czyli samochody dostawcze 100 tysięcy. Sztuk Amazon zamówił firmie Rivian. Teraz Volkswagen chce rzeczywiście współtworzyć koncern. No i w 2027 roku Volkswagen prawdopodobnie w pierwszych modelach również zastosuje technologię amerykańskiej drugiej firmy, która cieszy się popularnością, jeśli idzie o elektryki firmy Rivian. No i teraz o tym, że Theodor Olson, wybitny amerykański prawnik i konstytucjonalista, zmarł w wieku 84 lat, a znanym, z 65 wystąpień przed Sądem Najwyższym a zdobył sławę w 2000 roku. Być może Państwo pamiętacie, reprezentując ówczesnego George'a e, W. Busha, prezydenta w sprawie Bush i Gore, pełnił funkcję prokuratora generalnego w Stanach w latach 2001-2024. Był niezależny e, i na przykład ostatnio odmawiał reprezentowania chociażby Donalda e, Trumpa. A ci, którzy wybierają się do Chicago, mam dla Was bardzo dobrą informację. Otóż to, że jest Zima to nie oznacza, że nie ma atrakcji. Chicago Electric Boat Company wraca z taką niesamowitą zimową atrakcją czyli takimi łodziami z jacuzzi w środku, które już od wczoraj dostępne są dla mieszkańców i przede wszystkim dla turystów. Każda taka łódź z jacuzzi mieści do 6 osób. Ma oczywiście em, malowniczą trasę wzdłuż rzeki Chicago, oferuje niesamowite widoki i to potwierdzam. 90-minutowy taki rejs. Jacuzzi po rzece Chicago kosztuje 350 dolarów, czyli 1300 zł w dni powszednie, a w weekendy nieco drożej. 425 dolarów, czyli 1700 zł. I ta atrakcja rzeczywiście jest niesamowita w Chicago. Specjalnie dla magazynu Ponad Oceanami ze studia Radia Deon Sławomir Budzik. Bardzo serdecznie dziękuję, to był Sławomir Budzik. A już teraz wędrujemy do Londynu. Tam czeka już Aleks Sławiński. Ponad oceanat. No i witam wszystkich słuchaczy po wszystkich stronach oceanu. Jak widać, jest słychać w Stanach Zjednoczonych. Faktycznie zaczynamy mieć coraz lepszy czas po wyborach prezydenckich. Tymczasem w Wielkiej Brytanii, no niestety, mamy dokładnie odwrotną sytuację. Okazuje się, że em, kilka tysięcy właścicieli aptek zagłosowało za tym, żeby ograniczyć godziny swoich pracy, dopóki nie zostaniemy lepiej finansowani, jeżeli chodzi właśnie o samą no, finansowanie aptek. Tak zagłosowało właśnie całkiem niedawno kilka tysięcy właścicieli aptek w Anglii, Walii i Północnej Irlandii. Wygląda na to, że jesteśmy w tej samej sytuacji co cała Europa, gdzie obcina się po prostu koszta. Jednakże również obcina się nam na szczęście. Przemycanie nielegalnych migrantów jeden z najważniejszych. Dostawców łódek do Wielkiej Brytanii został aresztowany w Amsterdamie po tym jak operacja Wielko Wielkiej Brytanii i je belgijskiej i holenderskiej agencji została przeprowadzona. Ja to tłumaczę szybciutko, prosto z BBC, ponieważ to jest bardzo świeża informacja. Człowiek, który został oskarżony o to, że dostarcza łódki i silniki do łódek przemycających nielegalnych imigrantów, został aresztowany. To jest sprawa bardzo rozwojowa, w tej chwili bardzo świeża. Będziemy o tym mówili już w niedzielnej Naszej audycji Studia London. No, został aresztowany. Wygląda na to, że Wielka Brytania sama już zaczyna obcinać um, pewne. Dostawy, ale również obcinać będziemy i zasiłki w Wielkiej Brytanii. Brytyjski rząd potwierdził, że kwota zasiłku mieszkaniowego, tzw. housing benefit, o którą mogą się ubiegać najemcy prywatni, zostanie zamrożona w przyszłym roku. Ten, house, ten, ten zasiłek już został ograniczony wcześniej przez brytyjski rząd konserwatystów, jednak okazuje się, że i rząd Kiera Stermera zatrzyma go. Okazuje się, że tysiące ludzi będą po prostu musieli więcej płacić za swoją energię, za swoje czynsze i przede wszystkim właśnie za ten zasiłek który zostaje im odebranym. Wiele się dzieje w państwie brytyjskim. Również okazuje się, że klienci jednego z największych dostawców energii w Wielkiej Brytanii będą musieli płacić więcej za co? Za papierowe rachunki. Firma OVO Energy ogłosiła wprowadzenie miesięcznej opłaty za korzystanie z tradycyjnych papierowych rachunków, które będą kosztować półtora funta. Wygląda na to, że faktycznie na Zimę zostaniemy po prostu bez pieniędzy, ale za to z wyższymi rachunkami. Do usłyszenia. Mówiłam: Aleksy Sławiński. Spotkamy się za tydzień, ale również spotykamy się już w najbliższą niedzielę o godzinie 8. Bardzo serdecznie dziękuję. Ja tylko, drodzy Państwo, przypomnę, że Studia Londyn możecie Państwo słuchać także na naszym portalu www.wnet.fm. A to wszystko jest możliwe dzięki Waszemu wsparciu. Ale o to wsparcie cały czas bardzo prosimy. patronite.pl, ukośnik radio wnet. Teraz, drodzy Państwo, spoglądam na prawą stronę w naszym studio przy krakowskim przedmieściu. Tutaj siedzi już Arkadiusz Jarzecki. A to oznacza, że to będą informacje z Polski. Ponad oceanem. Dzień dobry, Arkadiusz Jarzecki. Z balkonu redakcji Radia wnet możemy już oglądać świąteczne dekoracje. Przed wysoką na 8 metrów instalacją z gwiazdką i świątecznymi lampkami fotografują się turyści. Jak co roku narzekamy, że to wszystko dzieje się zbyt wcześnie, a świąteczne iluminacje w listopadzie odbierają nam radość z samych świąt, rozciągając okres świąteczny do nadnaturalnych rozmiarów. W ubiegłym roku dekoracje można było spotkać jeszcze w lutym. Prezydent Warszawy, Rafał Trzasko najwyraźniej nie jest w stanie zmobilizować podległych sobie pracowników, aby rozstawili dekoracje na kilka dni przed Adwentem. Wodarz naszej stolicy nie ma czasu zastanawiać się, jak przeprowadzić tak skomplikowaną operację logistyczną. Jest zajęty objazdem po Polsce. Rafał Trzaskowski był już w Olsztynie, Bydgoszczy, Aleksandrowie, Łódzkim, Radomiu i Poznaniu. W ostatnim z tych miast prezydent wielkopolski, stolicy Jacek, prezydent Wielkopolskiej stolicy Jacek Jaśkowiak powiedział Rafał Trzaskowski jest kluczem do pojednania Polaków. I ktoś śmie teraz zaprzeczyć, że świąteczny nastrój jest już obecny w Polsce. Ten sam nastrój dało się także wyczuć podczas wczorajszej uroczystości otwarcia amerykańskiej bazy antyrakietowej w Redzikowie. Minister Radosław Sikorski powiedział, że inwestycja powstała ponad podziałami. Innego zdania jest PiS, redaktor Rachon i profesor Oślaw ale nie mamy czasu omawiać szczegółowo tutaj wotum separatum. Tu chodzi o pojednawczy ton Radosława Sikorskiego. Z jego wypowiedzi wynika, że on i PiS ramię w ramię budowali instalację, której nienawidzi Putin. Formacja Sikorskiego nazywa PiS formacją prorosyjską, ale zostawmy tę drobną nielogiczność gdzieś z boku. Cud pojednania wykracza poza prawidła logiki. Taki cud połowicznie wystąpił także w Jędrzejowie. Dojechał tam w służbowej limuzynie marszałka Sejmu. Szymon Hołownia odpowiadał na pytania mieszkańców. Jeden z nich zwrócił uwagę, że władze miasta i powiatu nie wyszły mu na Powitanie, ale Hołownia wielkodusznie stwierdził, że nie chował razy. Pojednanie z propisowskimi władzami było więc jednostronne, stąd twierdzę, że cud dokonał się połowicznie. Zapytany o stosunek do PiS, marszałek Hołownia stwierdził, że ta partia straciła moralne prawo, żeby w Polsce rządzić. Ktoś powie, że to przeczy mojej tezie o duchu pojednania, ale na jednym tchu. Hołownia powiedział też, że on rozmawia z posłami PiS-u, mają swoje prawa, pełną, pełna współpraca występuje. Nie mam na nich absolutnie uczulenia, oni przychodzą, i mają merytoryczne uwagi, ja im nie odbieram kompetencji i tak dalej. Nie jest to może wyciągnięcie ręki na zgodę, ale jest to już puszczenie oka. Marszałek pochwalił się też puszczeniem oka do uczestników Marszu Niepodległości, do których trzeba przyznać z odwagą wyszedł. Nie spotkało go może najbardziej czułe pojednanie, przywitanie, no bo cud dokonuje się połowicznie, ale odwagę wykazał. Na cóż można liczyć w listopadzie, na więcej na pewno nie. Nie zważając na datę, strona lewicowo-liberalna wyraźnie próbuje zasypywać podziały. I chciałoby się pomarzyć, że to duch Bożego Narodzenia, a może nawet autentyczne nawrócenie, ale wiemy bardzo dobrze, że nie, to po prostu kampania wyborcza. Radosław Sikorski stroszy nawet pióra. Po rozmowie z redaktorem Moniką Olejnik na kanale TVN24 minister spraw zagranicznych wyszedł obrażony, kiedy padło pytanie o żydowskie pochodzenie jego żony. Na ich się napisał wbrew insynuacji redaktor Olejnik, nie jesteśmy krajem antysemitów. Od TVN i Warner Bros żądam przywrócenia standardów dziennikarstwa. Napisał Radosław Sikorski, więc już nie jesteśmy antysemitami. A podczas Marszu Niepodległości politycy koalicji obywatelskiej powstrzymali się nawet od oskarżania uczestników o faszyzm. To był Arkadiusz Jarzecki. Bardzo serdecznie dziękuję. A teraz, drodzy Państwo, z Polski, z placu zamkowego przenosiły się do Nowego Jorku. Tam czeka już Monika Adamski. Ponad oceanami. Nowy Jork. Monika Adamski. Dzień dobry, witam gorąco i serdecznie z Nowego Jorku Monika Adamski. Dzisiaj wiadomości świeże sprawa burmistrza Erika Adamsa. Erik Adams prosi o to, żeby jego rozprawa rozpoczęła się wcześniej. Przypomnę, że jest ona zaplanowana na 21 kwietnia. Erik Adams prosi o to, żeby rozpoczęła się trzy tygodnie wcześniej, bo w przyszłym roku w Nowym Jorku wybory na burmistrza i w czerwcu pra wybory, a to oznacza, że taka rozprawa miałaby znaczący wpływ na dostępność Erika Adamsa. Jeżeli chodzi o inne sprawy, to Wielkie Święto Polonii w Nowym Jorku z okazji Święta Niepodległości Polski na kolory biało-czerwone są podświetlone bardzo ważne obiekty, między innymi One World Trade Center. To jest wielkie święto, bo to jest przecież Państwo wiecie, najwyższy budynek w Stanach Zjednoczonych w Nowym Jorku widoczny z każdego punktu praktycznie. Empire State Building na razie dalej pozostaje przy decyzji, że nie będzie podświetlone na biało-czerwono. Taką decyzję w tamtym tygodniu przekazał tym, którzy aplikowali o właśnie to, że by został dzisiaj podświetlony. To jest instytucja, która nie odpowiada, która nie reaguje też na prośby radnych, ponieważ kilku radnych wysłało takie zapytanie, taki wręcz apel o to, żeby te decyzje zmienić. Natomiast bez żadnej odpowiedzi tutaj również interes był i ingerencja była konsulatu generalnego RP w Nowym Jorku. Na razie bezskutecznie wiemy też już, że od kilku lat Polonia stara się o to, żeby Empire był podświetlony choćby na Paradę Pułaskiego i takiej decyzji na razie nie było, nie ma i wygląda Wygląda wszystko na to, że w tym roku nie będzie inaczej. Dlaczego? Też nie wiemy dokładnie oficjalnie, ponieważ uzasadnienia nigdy Empire nie podaje. W związku z tym wiele budowli, wiele obiektów, ale nie Empire State Building. Dla magazynu ponad oceanami z Nowego Jorku Monika Adamski, Radio Rampa. Bardzo serdecznie dziękuję. To był Nowy Jork, a teraz, drodzy państwo, najwyższy czas na połączenie z ojcem Pawłem Kosińskim. Ponad oceanami. Witam, witam bardzo serdecznie wszystkich naszych słuchaczy. Dzisiaj chcę powiedzieć o filmie, który został opublikowany i pokazany w kinach w Stanach Zjednoczonych, a dotyczy historii życia służebnicy Bożej Michelle Dupont, młodej kobiety, która miała tylko 31 lat, kiedy zmarła na raka 25 grudnia 2015 roku. To młoda kobieta. Urodziła się w Kolorado, dorastała na rodzinnej farmie w Północnej Dakocie, po czym służyła jako misjonarka Fellowship of Catholic University Students, zanim została dyrektorem formacji wiary dorosłych w diecezji Bismarck w Stanach Zjednoczonych. Jej inspirujące życie zostało teraz udokumentowane w filmie, który został pokazany w kinach w całym kraju. 12 listopada pod tytułem Radiating Joy: Historia Michelle Dupont. To film dokumentalny, który zawiera rzeczywiste nagrania wideo z nią, całe jej życie, aż do chwili jej śmierci, a także komentarze jej rodziców, rodzeństwa, przyjaciół, współpracowników biskupa Jamesa Shee, który współpracował z Michelle Dupont. Przy tworzeniu grupy studentów Focus na Uniwersytecie. Jessica Nevin, producentka wykonawcza filmu i kierownik formacji duchowej Focus oraz Stephanie Anderson, starszy kierownik operacji dla absolwentów Focus, mówią o DuPong i o samym filmie. Wyjaśniają, że inspiracją dla filmu dokumentalnego były wewnętrzne filmy wideo stworzone dla pracowników Focus na temat cnót na przykładzie DuPong. Zespół Focus udał się do jej domu w północnej Dakocie, aby przeprowadzić wywiady z niektórymi z jej przyjaciół i rodziny, ale kiedy tam byli, coraz więcej osób kontaktowało się z nimi, chcąc podzielić się swoimi historiami. Zdaliśmy sobie sprawę, że nie możemy już dzielić się historią Michel tylko z naszymi pracownikami. Musieliśmy podzielić się nią ze światem, i dlatego nawiązaliśmy współpracę z Anderson Arts, aby stworzyć ten film dokumentalny Radiating Joy Historia Michelle Dupont. Ta historia jest prosta, piękna i życiodajna. Ze wszystkich wspomnień, które noszę w sobie z czasu spędzonego z Dupont, Anderson mówi, że jedyną rzeczą, którą nadal nosi w sercu, jest jej śmiech. Po prostu wypowiadanie mojego imienia i śmiech, właściwie to oglądanie filmu dokumentalnego, w którym są jej klipy audio, było dosyć wyjątkowe i po prostu płakałam słysząc jej głos. Dla magazynu Ponad Oceanami ze studia Radia Deon w Chicago, ojciec Paweł Kosiński, jezuita. I bardzo serdecznie dziękujemy za tą korespondencję, a teraz drodzy Państwo spoglądam na zegarek 15.54 czasu polskiego i uśmiecham się, bo zanim informacje o, o tym, co dzieje się na Bliskim Wschodzie to podziękowania i wielka radość. Udało nam się zebrać okrągłą kwotę 200 tysięcy złotych miesięcznie na Patronite. Mamy 5332 patronów. Bardzo serdecznie dziękujemy Państwu za tak duże wsparcie. Ja jeszcze podziękuję. Mamy Pana Andrzeja Pana Mateusza, Pana Przemysława, wszystkich ich witamy na naszej żółtej łodzi podwodnej, i przypominam, że jeszcze cały czas ta walka trwa. 6 tysięcy to jest taki limit patronów, który bardzo chcielibyśmy przekroczyć do końca roku, to pozwoliłoby nam na pewien oddech, na myślenie o tym, co dalej jak rozwijać radio wnet, jeżeli Państwo lubicie. I, i słuchać radia wnet i czerpiecie informacje o wydarzeniach z polskiej polityki, o tym, co dzieje się na świecie, to warto być razem z nami. patronite.pl, ukośnik radio wnet. Ale zanim informacje o Bliskim Wschodzie, a tak naprawdę więcej o nich tuż po godzinie 17, to krótka informacja dotycząca relacji polsko-amerykańskich. Donald Trump może przyjechać do Polski. Pałac Prezydencki wskazał możliwą datę. Taką informację przekazał prezydencki minister Wojciech Kolarski w w rozmowie z RMF FM przekazał, że do spotkania prezydenta Andrzeja Dudy z prezydentem Donaldem Trumpem dojdzie jeszcze w tym roku. Podkreślił, że Trump zostanie też zaproszony do Polski, na przykład na szczyt Unia Europejska USA. I z taką i taka propozycja padła ze strony prezydenta Andrzeja Dudy podczas telefonicznej rozmowy. Przypomnimy, w poniedziałek prezydent Andrzej Duda poinformował właśnie o takiej rozmowie z, Donalde z Donaldem Trumpem, podczas której obaj ustalili, że spotkają się jeszcze przed styczniowym zaprzysiężeniem. Trumpa na urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych, więc ta rozmowa odbędzie się jeszcze w tym roku. E, drodzy Państwo, 15.56 na zegarach w Polsce. Nie wiem dokładnie, która godzina jest u Sławomira Budzika, ale powoli dopływamy do końca tego naszego rejsu w audycji ponad oceanami. Sławku? No rzeczywiście u nas poranek za 4 minuty 9, na Florydzie za 4 minuty już godzina 10, ponuro, szaro, już takie jesiennie, temperatura coraz to niższa, tak więc u nas też jak się Państwo już zorientowali, zmieniliśmy czas na zimowy, tak więc powoli, powoli rzeczywiście przygotowujemy się do bardzo wyjątkowego czasu jesiennego, bo przypomnę, że w Stanach Zjednoczonych w tym miesiącu już za dwa tygodnie cudowne święto które jednoczy cały naród. I akurat dobrze, że wypada, można powiedzieć tuż po wyborach prezydenckich i nie tylko, także do Kongresu i do Izby Reprezentantów i Senatu. No, no bo ono ma zjednoczyć, ma zjednoczyć wszystkich przy stole, przy wspólnym biesiadowaniu. Święto Dziękczynienia na pamiątkę pierwszych em, imigrantów, którzy dotarli do Stanów Zjednoczonych i przetrwali zimę. Nie będę tej historii przytaczał, będzie jeszcze okazja bliżej świę świąty... Dziękczynienia o tym, co nie nieco opowiedzieć w naszym magazynie Ponad Oceanami, ale ciekawostka. Jeden z psychiatrów Uniwersytetu Yale zasugerował, że w obliczu traumy, którą przeżywają niektórzy studenci na uniwersytecie, warto omijać spotkania rodzinne przy stole przy święcie Dziękczynienia, aby no po prostu nie mieć kontaktu z tymi, którzy głosowali na Donalda Trumpa. I to jeden z prestiżowych uniwersytetów, zresztą, żeby nie było, że tylko na Uniwersytecie Yale, również Uniwersytet Harvarda, Uniwersytet Georgetown zasugerowało studentom odpoczynek po wyborach prezydenckich i złapanie równowagi psychicznej i psychologicznej, a my zastanawiamy się, jakie to elity będą nami rządzić za naście lat, bo teraz wiemy, przynajmniej przez najbliższe 4 lata rządzić będzie Donald Trump. I tym informacją i tą informacją, Żegnamy się, dziękując oczywiście realizatorowi, a z naszej strony magazyn zrealizował Paweł Maciej. Natomiast nasi reporterzy i dziennikarze będą już gotowi oczywiście za tydzień w naszym wspólnym magazynie. Ponad oceanami nadajemy na żywo, po dwóch stronach oceanu, tutaj w Chicago, na Florydzie. No i oczywiście u Was w Polsce, w Warszawie, w Krakowie i wszędzie tam, gdzie są nadajniki Radia Wned. Dziękuję Jaśmino, dobrego popołudnia życzę w Polsce i do usłyszenia. Bardzo serdecznie dziękuję, dziękuję całej ekipie Ponad Oceanami w Stanach Zjednoczonych, dziękuję za realizację Zofii razem z Asią Reiner, bo tutaj mamy taki duet. Bardzo serdecznie dziękuję Andrzejowi Karasiowi jak zawsze za perfekcyjne wydanie audycji, Sławomir Budzik był współgospodarzem, Arkadiusz Jerzecki jest już z nami w studiu, a to oznacza, że za kilka chwil wiadomości w Radiu Wnet, zaraz po nich po południe Wnet porozmawiamy między innymi o umowie Mercosur. Tutaj pojawi się Ewa Zajączkowska, eurodeputowana Konfederacji, pojawi się również Jan Krzysztof Ardanowski, ale porozmawiamy także o no już głośnej sprawie pana Sutryka. I tutaj mam nadzieję, że uda nam się połączyć z Wrocławiem. To wszystko w pierwszej godzinie popołudnia w net. Do usłyszenia i jeszcze raz podziękuję. Ukośnik, radio, net. mamy 200 tysięcy złotych wsparcia miesięcznie i to jest naprawdę niesamowite, ale przypominam, że chcemy przekroczyć limit 6 tysięcy patronów, bo to pozwoli nam po prostu być do usłyszenia. Ponad oceanami. Magazyn publicystyczno-informacyjny na antenie Radia.net w Polsce i Radia Deon w Stanach Zjednoczonych. Ponad oceanami. Ponad oceanami. Nasi korespondenci po dwóch stronach świata informują i analizują aktualne wydarzenia. Ponad oceanami. W każdy czwartek o 15.30 w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Białymstoku, a o 8.30 rano w Chicago w stanie Illinois, Michigan, Indiana, Wisconsin na 10.80 AM oraz na Florydzie w Tempe, Sarasocie i Clearwater Beach na 103.9 FM oraz 15.20 AM ponad oceanami.